Siemanderko widzowie, siema z rana, siema z wieczora, witajcie w kolejnym materiale z serwera Liberty City. Tym razem nie jesteśmy na serwerze Liberty City, a na prywatnym serwerze e, gracza, użytkownika, który tworzy pluginy dla nas, unikalne pluginy właśnie na serwer Liberty City, po to, żebyście, żeby gra na tym serwerze była bardzo realistyczna i unikalna. Także siema jak pok.
Witam, witam.
No.
E, także dzisiaj pokażemy Wam pluginy, które obecnie napisałem. Przez ostatnie kilka dni właściwie siedziałem wiele godzin, żeby tutaj stworzyć no, dla graczy bardzo unikalny serwer.
Dlatego już za, za tą pracę należy się ogromna łapka w górę dla niego. Tak jest.
Dziękuję, dziękuję. E, no więc najpierw może pokażemy automaty, które stworzyłem.
Tak, mamy, mamy, poczekaj, poczekaj. Mamy kilka takich pluginów w jednym, które chcemy wam zaprezentować dzisiaj. I oczywiście to jest początek prac, ale nie koniec. E, pluginy te będą używane na serwerze Liberty City po to, żeby trochę kolorowiej się tam zrobiło i realistyczniej. Dlatego zaprezentujmy im e, pierwsze z nich.
E, no więc tak, to jest bankomat.
A jeszcze jedna sprawa, tutaj macie znak stopu na tym obrazie, bo to jest obraz, znak stopu. Te obrazy będą zmienione, więc nie zwracajcie na nie uwagi, to są tylko chwilowe obrazy.
No więc e, każdy gracz będzie mógł założyć swoje konto w banku, oprócz, e, w którym będzie mógł trzymać e, pieniądze zarobione. Więc po kliknięciu w taki bankomat będzie można wpłacać, wypłacać pieniądze, sprawdzać stan.
A jeszcze, wiesz co, bo ja mam konto założone, bo chciałem pokazać, jakby wyglądało zakładanie konta, to może też to wytłumaczmy.
Mm, no to już ci kasuję konto.
Nie banuj mnie.
O, i teraz spróbuj kliknąć.
Dobrze, więc podchodzimy sobie do takiego bankomatu, to jest wersja alfa tego bankomatu. Być może się troszeczkę zmieni, więc podchodzimy sobie i nadal mogę z niego korzystać.
Hmm, bank delete. Czekaj, czekaj. E, no możesz pokazać e, bankomat, jak działa.
Dobra już. Mm, tak, tak, tak. Yy, zacznijmy od tego, że aby używać takiego bankomatu, trzeba sobie założyć konto. E, no, ja akurat y, mam już założone, więc tego nie zobaczycie.
Komenda ukośnik załóż konto.
Natomiast tak, komenda załóż konto. Wszystkie pluginy, które będą na serwerze Liberty City, będą opisane na portalu serwera Liberty City, więc spokojna wasza rozczochrana, na pewno będziecie wiedzieli, co jak zrobić, bo wszystko będzie bardzo ładnie opisane. Więc jeżeli już założymy sobie konto na serwerze Liberty City, to możemy mm, majstrować z gotówką. Podchodzimy do takiego bankomatu e, i uwaga, jeszcze co jest bardzo istotne, ja jak zwykle muszę się wygadać, e, zrobiliśmy bankomaty e, i portfel z dwóch przyczyn. Możesz tego <laughs> N P C uciszyć, bo on ciągle w tle miętoli tym nosem.
Ho, ho. Gdzie on jest?
Um, gdzie on jest? Nie słyszę go. Dobra, użyjmy Butchera. Butcher killed zero mobs. Damn it.
On, on gdzieś tu jest.
Czekaj, kill all. dwadzieścia cztery zabitych.
Dobrze, dziękuję.
Koniec.
<laughs> Bo się to irytowało.
Koniec ich żywota.
Więc tak, powróćmy do korzeni naszej rozmowy. Bankomaty oraz portfele yy, stworzyliśmy, a właściwie jak P O K stworzył, yy, z dwóch yy, przyczyn. Ponieważ przede wszystkim yy, chcieliśmy nadać temu trochę realizmu, no to jest chyba oczywiste, i noszenie gotówki przy sobie, jak i odkładanie jej yy, w jakimś miejscu, to jest bardzo fajny element. Drugi motyw to jest taki yy, antykradzieżowy, że jeżeli będzie na serwerze ktoś, kto będzie się mm, trudnił w pewnym sensie e, okradaniem przechodniów, czyli taki kieszonkowy włamywacz, no to mm, będzie miał mniejszą szansę na okradzenie, okradnięcie e, ciebie jako gracza, jeżeli będziesz te pieniądze trzymał na koncie. Więc, y, więc tak, tak sobie wymyśliliśmy i tak też e, planujemy uczynić. E, no i oczywiście, mm, jeżeli już stworzymy bandytów, to na pewno będą oni e, nie tylko mieli jakieś tam plusowe działania, ale i e, minusowe, więc e, w zależności od tego, e, jak los zadecyduje, to albo uda im się coś ukraść, albo trafią do więzienia na jakiś tam okres czasu, na jakiś czas albo okres. E, Dobrze, ale wróćmy do bankomatów. Pra- hmm.
Jeszcze co ciekawe, w, od pieniędzy zgromadzonych na naszym koncie będą odprowadzane e, procenty, tak to się nazywa, tak?
Mhm. Czy odsetki?
Odsetki, o właśnie.
Aha.
Także no, będzie opłacalne na pewno trzymanie w banku niż w portfelu.
Czyli pieniążki na koncie będą rosły na koncie oszczędnościowym.
No właśnie.
No, dlatego też, yy, ale jeszcze jakąś opłatę miesięczną trzeba będzie wprowadzić, żeby nie było tak <laughs> kolorowo.
No dobra.
No.
Znaczy, no i tak już są podatki, także gracze będą płacić dla państwa.
No. Tak, ale to może najpierw, najpierw może skończmy z bankomatem.
Dobrze.
Więc tak, klikamy sobie prawym przyciskiem myszy i otwiera nam się menu bankomatu. Zresztą tutaj macie bardzo ładny tytuł. Bankomat. I mamy tak, pierwszy przycisk biały to są pieniądze w portfelu. Po jechaniu, po najechaniu na ten bloczek zobaczymy, ile mamy w portfelu aktualnie pieniędzy. Natomiast na zielonym pieniądze, które mamy aktualnie w banku. Więc jak zauważyliście, w portfelu mamy czterdzieści jeden dolców i teraz na przykład boimy się, że ktoś nas okradnie, więc chcemy je sobie wpłacić. I od tego mamy tutaj menu. Menu, które mówi nam, ile pieniędzy możemy sobie wpłacić po naciśnięciu na dane butony, bądź też wypłacić z bankomatu. A to czarne to jest wyj-, Nie.
E, nie, to jest takie po prostu, żeby odgrodzić, żeby można było się odnaleźć, tak.
Przerwa. Przerwa, dobrze. Mhm. I tutaj mamy drzwi, czyli wyjście z bankomatu. Więc tak, powiedzmy, że ja mam na swoim, w swoim portfelu aktualnie czterdzieści dolców, więc dwadzieścia pięć wpłacam. I teraz ten item jakby się przeniósł do naszego ekwipunku, ale po dokonaniu kolejnej operacji bądź też zamknięciu okna, to złoto wraca na swoje miejsce.
To będzie naprawione, bo to jest bug dzisiaj odkryty dopiero.
To wersja alfa, tak, wersja alfa. No i teraz mamy na koncie szesnaście, na koncie mamy dwadzieścia pięć, powiedzmy złotych, natomiast w portfelu zostało szesnaście, prawda? I teraz chcemy na przykład z konta sobie pobrać dziesięć złotych. No to sobie bierzemy dziesiąteczkę, proszę bardzo, i tutaj dalej nam się to balansuje odpowiednio. No i tak prezentuje się bankomat. Przy okazji na czacie wyświetla nam się wszystko, e, wszystkie operacje, jakie dokonujemy, więc mamy czarno na białym, a właściwie zielono-żółto na szarym napisane, mm, co aktualnie zrobiliśmy. Tak wygląda bankomat.
Tak. No i kolejnym automatem, chyba już skończyłeś o bankomacie.
Co, co, co ty masz na plecach?
Ja mam e, lilię wodną. To jest narost.
<laughs> Dobrze. Weź to zdejmij. Jak to ohydnie wyglądało.
Jak anioł. <laughs>
Dobrze, i tutaj mamy automat. No mów, mów.
Tak, mamy automat, w którym będzie można kupować napoje. E, no możesz podejść, tutaj otwórz menu.
Na ten obraz również nie zwracajcie uwagi, to jest aktualnie zegar.
Mamy
E, I tak, mamy automat z napojami. E, automat
chwilowo tylko dwa dodane napoje, ale to będzie można sobie dowolnie dodawać, także na pewno wiele mm, będzie możliwości zakupu.
będzie wariacji.
Plus
Ja jeszcze tylko chciałbym, e, poczekaj, pozwól, że ci przerwę, chciałbym jeszcze tylko pokazać ten właściwy, o!
okay.
Właściwy obraz automatu. To jest ten, to jest automat na naszym serwerze i to po kliknięciu na ten obraz yy, chciałbym, aby właśnie można było zakupować yy, te no, no, napoje. Ale wróćmy do tego automatu. Yy, prawym przyciskiem myszy klikamy sobie na ten automat, wyświetla nam się menu. Po lewej stronie mamy Coca, co, nie, Cola Coke, <laughs> Regeneration na czterdzieści pięć sekund ustawione, mocno orzeźwiająca. Cena cztery złote. Drogo. <laughs>
Możesz kliknąć i jest bardzo fajny efekt kupna.
Tak jest, jest niesamowita, niesamowity efekt e, takiego brzdęknięcia, naprawdę coś niesamowitego.
No i można sobie wypić taką kolę.
Jeszcze myślę, że można dodać jakieś energetyki na serwer, e, typu jakiś e, większy speed, szybsze machanie rączką, albo kawa.
No, świetny motyw, świetny motyw.
O, też może być kawa.
No i mamy oczywiście mleko świeże, prosto od krowy. Tam za ścianą wsadzona jest krowa cyckami do zewnątrz i doimy ją od razu prosto do naszego wiaderka. No. Tak to wygląda. No i oczywiście standardowo przycisk wyjścia. Bankomat oraz automat na napoje jest już gotowy. Jeszcze trzeba tylko odpowiednio je mm, odbugować. No i witajcie pierwszą, pierwsze dwie modyfikacje, pierwsze, pierwsze dwa pluginy, bla bla, na serwerze Liberty City. Co mamy dalej?
E, no więc kolejny, e, może pokażemy choroby teraz.
O, dobry, dobry motyw to choroby.
E, no więc dodałem kilka takich chorób, żeby troszeczkę wam uprzykrzyć życie.
Żeby życie nie było takie kolorowe.
Ładnie. E, no więc może dam ci jakieś surowe jedzenie.
Mhm.
Włącz sobie Game Mode Survival, no i pokaż, jak to można zwrócić.
Mhm. Muszę chyba ze dwa kroki przebiec. Dobrze, najpierw musi mi trochę tego odjąć tutaj.
Trochę spalić.
Dobra, już. A jak szybko spaliło. Wcześniej tak szybko nie spalało. Dobrze. I teraz tak, jeżeli zjemy surowe jedzonko, to się zatrujemy. Albo i nie. <laughs> Biegniemy dalej.
Czy w tym momencie na serwerze testowym jest ustawione pięćdziesiąt procent na zatrucie się?
Mhm.
Naprawdę na serwerze to będzie jakieś jeden procent, myślę. Także no nie będzie to aż takie wredne jak w tym momencie.
Zobaczymy. Patrz, jakie dobre jedzenie mi dałeś, bo się nie chcę zatruć.
<laughs>
No, no, no. Biegnij, Piczu, biegnij. No come on, no.
Mm, możesz zjeść mięso zombiaka, to ci szybciej to...
O, ała.
<laughs>
A, patrzcie, <laughs> zwymiotowałem. To jedzenie było...
Jak to wygląda z trzeciej osoby.
Czekaj, to jedzenie było przeterminowane. E, z twoim żołądkiem nie jest dobrze. Musisz udać się do szpitala lub apteki, aby nabyć lekarstwo. No i teraz o lekarstwie.
Dokładnie. E, więc e, kiedy zachorujesz, będziesz mógł kupić sobie lekarstwo, które będzie dostępne najprawdopodobniej w jakimś szpitalu czy aptece.
Mhm.
E, w tym momencie ma teksturę trzciny, ale to będzie na pewno zmienione. Więc możesz to użyć i pokazać.
Po y, zresztą najechaniu na ten obiekt widać, że się wyświetla nazwa lekarstwo na czerwono.
Z bardzo fajną zresztą... A daj mi jeszcze.
Masz?
Z bardzo fajną, e, z bardzo fajnym dźwiękiem.
I efektem cząsteczkowym.
A tego to nie widzę.
E, masz particles włączone? Takie zielone te powinny ci się...
A, są, tak, tak, widziałem dwie. Dobrze, to widziałem. No, także bardzo fajne szczególiki. Jak ja uwielbiam szczegóły, a jak Pok niesamowicie się stara, żeby tych szczegółów dodać nam jak najwięcej, więc e, ja jestem pełen podziwu, jednocześnie jestem e, w ogóle w szoku, co on tutaj wyprawia z tymi rzeczami. Będzie zajebiście na serwerze Liberty City. Przejdźmy dalej. Do...
E, no więc kolejną chorobą jest możliwość złamania sobie nogi. Kiedy będziecie gdzieś tam parkurować po szczytach wieżowców w Liberty City, no to jest szansa na złamanie nogi przy upadku, więc trzeba uważać.
Właśnie. Zawsze to było takie zabawne, że na... grając na serwerach, czy nawet na singlu, skakanie z dużych wysokości jedynie e, wiązało się z jakimś tam ouch, albo po prostu ze śmiercią. Na serwerze Liberty City to będzie coś więcej.
Jeszcze raz.
<laughs> Udało mi się dobrze stanąć. Ty patrz, jak ja mam twarde nogi. <laughs>
<laughs> Kurczę, jakieś buty dobre, zawiązane. O.
A, ała, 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 złamałeś nogę. Przy upadku musisz udać się do szpitala lub apteki, aby nabyć lekarstwo.
Rzucam.
I jeszcze, jeszcze, jeszcze slowness na trzecim poziomie się włącza na dwadzieścia minut.
Tak, także bardziej opłaca się jednak e, zażyć lekarstwo niż czekać to dwadzieścia minut. Chociaż jak kogoś nie stać, no to zawsze może poczekać.
Albo zadzwonić.
Po karetkę.
I to jest kolejna nowość. To może teraz tego użyjemy, co?
Dobra.
No, także wpisujemy sobie slash karetka. Nie masz wystarczająco pieniędzy, aby wezwać karetkę. Koszt dwadzieścia. O ty zdzierco. <laughs>
<laughs>
Kopsnij mi dwie dychy, bo się po...
e, służba zdrowia strajkuje.
No.
Money give e, czterdzieści? Nie, Pitch Black.
Patrz jak, jak się ceni.
Łapaj.
Uwaga, jedzie karetka.
O, to trwa dwadzieścia sekund, dopóki ona przyjedzie. Korki na ulicach, także trzeba chwilę poczekać.
Obudziłeś się w szpitalu. I to jest szpital. Ja tutaj krzyżyk czerwony zrobiłem z czerwonej wełny, żeby chociaż to jak grób wygląda teraz.
<laughs>
I to będzie miejsce naszego respawnu, więc jeżeli coś sobie złamiemy, no to tutaj zabierze nas karetka pogotowia i odrodzimy się już w pełni sił. Zawsze możemy też kupić sobie lekarstwo na drogę. No i co tam jeszcze zostało?
Mm, Co jeszcze zrobiłem?
Z- zombie? Zombie, zombie.
A właśnie, jeszcze zombie. Czyli możliwość zakażenia się.
Mhm. Czyli choroby przenoszone drogą płciową i, i zębową.
<laughs> E, dokładnie.
Dawaj go tu. <laughs>
O,
Auć. A, u, po ugryzieniu przez potwora do rany dostało się zakażenie. Musisz udać się do szpitala lub apteki, aby nabyć lekarstwo. Także zombiaczki nie są już takie kolorowe, jak były.
dokładnie. E,
Zabierz go ode mnie.
może go usunę, bo jeszcze cię zabiję. W ogóle gracz dostaje teraz e, bodajże weakness jeden, także tym bardziej trudniej jest przetrwać.
Slowness jest i weakness też jest. Czyli są jakieś efekty chorób. To nie, nic się nie dzieje bez, bez efektu. Mm. Ach, ja mam G M zero. No dobra. E, I można się szybko wyleczyć. No, pod warunkiem, że się ma na to pieniądze. E, I tak, i to były choroby, które spotkać możemy na serwerze.
Jeszcze prawdopodobnie dodam jakieś choroby, jak wpadnie mi na myśl.
Mhm.
Nie wiem, na przykład odmarznięcia.
Choroba sztywnego kilofa.
<laughs> Na przykład.
No.
No nie wiem, na pewno coś jeszcze będzie. Czymś jeszcze wam utrudnię grę.
Dobrze. Co jeszcze zostało?
E, I jeszcze zostały podatki w tym momencie.
Mhm.
Czyli teoretycznie no nie ma jak tego pokazać. Po prostu podatki są liczone od czasu gry na serwerze, czyli mm, załóżmy, że grałeś dwadzieścia minut, zostanie ci odjęte, e, nie wiem, tam według konfiguracji około zero przecinek dwa procent.
No.
Nie wiem, w każdym razie e, będą podatki, nie będzie tak łatwo.
No i będą one...
Będzie jak w realnym świecie.
Tak, one będą zachęcały do tego, żebyście zarabiali, a nie po prostu bez sensu biegali na serwerze, gdyż bieganie bez sensu nie będzie opłacalne. No. A oczywiście y, państwo musi się z czegoś utrzymywać. Podatki będą gromadziły się w jednym miejscu i te podatki będą przeznaczane na cele publiczne, typu na przykład zbudowanie jakiegoś wieżowca dla Pitcha. E, tak to będzie wyglądało. Na przykład na nowe drogi, na nowe domy, na nowe osiedla, na wszystko nowe.
Żeby gospodarka była w miarę realnie odwzorowana.
No. I cóż jeszcze? Mamy coś jeszcze, czy nie mamy?
E, nie, to już wszystko, co w obecnej chwili napisałem.
No, także w tym momencie jest tego już troszeczkę. Bardzo fajne pluginy, mi się naprawdę cholernie podobają, bo świetnie będzie się to prezentowało na serwerze Liberty City. Cały czas planujemy wdrażać kolejne rzeczy, więc jeżeli będziemy mieli co pokazać, to na pewno nagramy z tego film i prawdopodobnie będę również Wam pokazywał, jak to będzie już funkcjonowało na serwerze Liberty City. No i tak, jeżeli byście jeszcze chcieli na koniec wiedzieć, to planujemy, a przynajmniej ja bym chciał, aby na serwerze była możliwość właśnie wcielenia się w złą osobę, która będzie, tak jak już zresztą wcześniej mówiłem, dokonywała wyboru, czy, czy chce na przykład kogoś okraść, czy nie, co się będzie wiązało z konsekwencjami odpowiednimi, lub też nie, w zależności od, e, nie wiem, od humoru, e, nie wiem, matki natury. Także będą takie rzeczy. Będzie jeszcze dużo, dużo innych, które będziemy wyjaśniać na bieżąco, bo tyle mam myśli w głowie, że nie mogę e, tego wam teraz nawet powiedzieć, bo już się sam w tym wszystkim pogubiłem.
Tak, na pewno jeszcze plugin się o wiele powiększy, ponieważ cały czas mamy nowe pomysły. Co chwilę Pitch mi podsyła nowe, nowe propozycje do dodania, także no na pewno
O, ja już go wiązałem do komputera za nogę.
<laughs>
No. Także co? Dziękujemy wam serdecznie e, za to, że wysłuchaliście nas do samego końca. Ja tobie chciałbym oficjalnie podziękować za kawał dobrej roboty, którą wykonujesz dla tego serwera. E, e, jakby nie było, to bym nie dziękował.
nie ma za co.
<laughs> I widzimy się już niedługo na serwerze Liberty City. E, będziemy dalej budować kolejne miasto. Tym razem dla tubylców. Siema narapa.
Na razie.